Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami, subskrybujcie. Otrzymałem polecenie stawienia się w siedzibie firmy punktualnie o siódmej rano. Zastrzegano, bym się nie spóźnił. Przybyłem na czas, przeszedłem przez automatycznie otwierające się drzwi, po czym trafiłem do recepcji. Nie było tam jednak nikogo, na ladzie czekał na mnie plik dokumentów, z którymi pospiesznie się zapoznałem. Wyglądało na to, że zostałem przyjęty i od razu miałem rozpocząć pracę. Wyznaczono mi odpowiedni pokój, którego centrum stanowił nieco staromodny komputer. Oprócz niego w zasadzie nie było tam nic więcej. Za to, jak się okazało, dysponowałem własną toaletą. Na mailu czekało już sporo raportów do przygotowania i analiz do przeprowadzenia. Zabrałem się do roboty. Początkowo nawet nie zwróciłem uwagi, że drzwi automatycznie się zamknęły, a światełko obok nich zmieniło kolor z zielonego na czerwony. Pierwszy dzień w nowej pracy i mnóstwo zadań do wykonania wystarczająco skutecznie odwracały uwagę. W pewnym momencie postanowiłem przespacerować się korytarzem, być może zajrzeć przy okazji do innych pokojów i poznać współpracowników. Niestety nie mogłem tego zrobić. Drzwi były zamknięte na amen. Ogarnęła mnie panika. Wołałem o pomoc, ale nikt nie reagował. Nie słyszałem żadnych oznak życia na korytarzu, jakby moje krzyki były dla innych zupełnie obojętne. Przejrzałem jeszcze raz otrzymane instrukcje. Jak się okazało, może niepotrzebnie panikowałem, ponieważ drzwi otwierały się punktualnie o piętnastej, czyli wtedy, gdy kończyłem swoją zmianę. Miało to zapobiegać kontaktowaniu się między sobą pracowników z różnych działów i odwracaniu uwagi od rzeczy najważniejszych. Podobno był to rewolucyjny wynalazek szwedzkiej firmy zajmujący się zwiększeniem efektywności. Wyglądało bardziej jak deprywacja, ale nie miałem możliwości wpłynięcia na decyzję zarządu. Prawdopodobnie pozostali nieźle się bawili, gdy ja rozpaczliwie waliłem pięścią w ścianę, nawet dokładnie nie studiując wcześniej otrzymanych dokumentów. Wróciłem do swoich zadań, a gdy je już skończyłem, była prawie piętnasta. Drzwi otworzyły się punktualnie. Nie zamierzałem nawet chwili dłużej spędzać w nieprzyjemnie klaustrofobicznym wnętrzu. Po wyjściu na korytarz odetchnąłem z ulgą. Miałem nadzieję, że z czasem się przyzwyczaję.
Przeszedłem kawałek dalej i spojrzałem na drzwi od pokojów moich kolegów, ale okazały się zamknięte, a diody świeciły na czerwono. Prawdopodobnie skończyli pracę wcześniej niż ja. Następnego poranka przybyłem sporo przed siódmą, licząc, iż spotkam kogoś przy wejściu do firmy. Długo czekałem, ale nikt się nie zjawił. Nawet portier czy sekretarka. Wszędzie panowała cisza. Spojrzałem na zegarek. Była już minuta po siódmej. Niestety drzwi do budynku nie otworzyły się tak jak za pierwszym razem. Obok nich świeciła się już znana mi dioda w kolorze karmazynowym. Nie znalazłem żadnego dzwonka, którym mógłbym zaanonsować swoją obecność. Oczywiście w środku nie widziałem nikogo. Może istniał jakiś wewnętrzny numer ratunkowy, ale wciąż nie dane mi było go poznać. Obok drzwi znajdowała się za to klawiatura numeryczna, w której najwyraźniej należało wystukać odpowiedni kod. Zajrzałem do instrukcji, które przezornie zabrałem ze sobą. Na szczęście opisano tam całą procedurę awaryjnego otwierania drzwi. Problem był tylko jeden. Uruchomienie kodu skutkowało obniżeniem wynagrodzenia o określoną kwotę, a z każdym kolejnym spóźnieniem ubytek w wypłacie stawał się coraz większy. Nie miałem jednak wyjścia, licząc na to, że więcej nie popełnię podobnego błędu. Wstukałem czterocyfrowy kod podany w instrukcji i zaakceptowałem, po czym drzwi się otworzyły. Mogłem przystąpić do pracy. Zastanawiające było jednak to, że przez cały czas mojej obserwacji budynku nikt do niego nie wchodził. Czyżby pozostali pracownicy zjawiali się jeszcze przed świtem? Albo w ogóle nie opuszczali firmy? Okazało się, że na mailu czeka na mnie dwa razy więcej zadań niż dzień wcześniej. Widocznie tak dobrze poradziłem sobie, że dodali mi pracy, bym się nie nudził. Było tego tak dużo, że nie miałem szans skończyć tego, co zacząłem. Kiedy dochodziła piętnasta, a ja wciąż byłem daleki od osiągnięcia celu, pomyślałem, że najlepiej będzie skończyć resztę dnia następnego. Zapisałem dane i przesłałem mailem to, co zdążyłem zrobić. Stanąłem przed drzwiami, czekając, aż się otworzą. Nic z tego. Było już kilka minut po piętnastej, a światełko nie zamierzało zmienić się na zielone. To oczywiście wzbudziło ponowny atak klaustrofobii i gorącą chęć wydostania się z ciasnej pułapki. Wiedziałem, że walenie pięścią na nic się nie zda, gdyż i tym razem zapewne istniały powody, dla których wciąż przebywałem w zamknięciu.
Do tego dochodziła świadomość martwoty tego miejsca i dojmującej samotności. Jakby poza mną w budynku nikogo więcej nie było, a jednak ktoś przecież tym wszystkim zarządzał i wysyłał mi maile. Koniecznie musiałem nawiązać jakąkolwiek relację ze współpracownikami, żeby chociaż jakiś woźny czy sprzątaczka kręcili się po korytarzach, jak to miało miejsce w wielu innych przedsiębiorstwach. Przejrzałem jeszcze raz instrukcję. W końcu natrafiłem na dopisek drobnym drukiem na końcu długiej listy zasad, z której wynikało, że drzwi pozostaną zamknięte do momentu, aż nie zakończy się wszystkich zleconych zadań. Najwyraźniej nie można było odkładać niczego na później, tak jak zamierzałem. Z frustracją i znużeniem usiadłem z powrotem przed komputerem i zacząłem przeliczać i porządkować dane. Dochodziła siedemnasta, gdy wreszcie przesłałem gotowe pliki. Drzwi wciąż pozostawały zamknięte. A co jeśli ktoś odpowiedzialny za kontrolę wykonania zadań już opuścił swoje stanowisko i będę musiał o zgrozo przenocować w firmie? Przypomniały mi się inne zamknięte pokoje. Czyżby ludzie tam przebywający byli w podobnej sytuacji co ja i nie mogąc zdążyć w terminie ze wszystkimi zleconymi pracami musieli wyrabiać nadgodziny bez możliwości odwrotu? Na szczęście po kilku minutach niepewności drzwi się otworzyły. Jak najszybciej opuściłem budynek. Miałem serdecznie dosyć tej pracy, ale chwilowy brak perspektyw na znalezienie innej nie pozwalał na wybrzydzanie. Następnego dnia, gdy tylko przekroczyłem próg swojego pokoju, jeszcze zanim drzwi zdążyły się zamknąć, postawiłem w przejściu kosz na śmieci. Pomyślałem, że tym razem będę kontrolował sytuację, ale się myliłem. Kosz został prawie doszczętnie zgnieciony pod naporem niepowstrzymanej siły mechanizmów odpowiedzialnych za zamykanie i otwieranie, zdolnych prawdopodobnie uczynić podobnie z człowiekiem, który nieopatrznie stanąłby w nieodpowiednim miejscu. Pozostała tylko wąska szpara, przez którą widać było zaledwie fragment korytarza. Dobre i to, ale obawiałem się, że przełożeni mogą mieć za złe zniszczenie ich mienia i próbę cwaniactwa. Przystąpiłem do pracy, licząc, że jednak niczego nie popsułem i mechanizm otworzy się tak jak zawsze o ustalonej godzinie. W przeciwnym wypadku byłbym w kropce, bo nie jestem aż takim anorektykiem, by przeciskać się przez szpary. Kiedy zajrzałem na maila, miałem wrażenie, że pracy jest jeszcze więcej niż dzień wcześniej. Jakby ktoś dorzucał mi kolejne obowiązki wyłącznie po to, bym musiał zostać w firmie jak najdłużej.
Wolałem o tym za długo nie myśleć, bo wtedy gubiłem się w obliczeniach, lecz czułem, że jeszcze trochę i będę musiał zrezygnować, jeśli liczba narzuconych zadań i ich trudność będzie wciąż wzrastać. Nie zamierzałem spędzać całego dnia i nocy w pracy, nawet jeśli mieliby solidnie płacić mi za nadgodziny. W pewnym momencie usłyszałem na korytarzu kroki. Ktoś przechodził obok mojego pokoju. Początkowo poczułem irracjonalny strach, że to mój szef, który gdy zobaczy, co zrobiłem z koszem na śmieci, wścieknie się i każe mi się wynosić. Oderwałem się od zadań i nasłuchiwałem. Poszedł dalej. Może to któryś ze współpracowników? W końcu mógłbym spotkać jakiegoś kolegę, towarzysza niedoli. Nie chciałem przegapić takiej okazji. Podbiegłem szybko do szpary w drzwiach i zawołałem. Hej, zaczekaj, mam kilka pytań. Usłyszałem tylko świszczący oddech. Ktoś stał poza zasięgiem wzroku. Mogłem jedynie dostrzec fragment korytarza, ale osoby, która przeszła tamtędy przed chwilą, nie dałem rady zobaczyć. Coś ci jest? Zapytałem, gdyż brzmiał, jakby z wyraźnym trudem łapał powietrze. W odpowiedzi do moich uszu doleciał najbardziej potworny dźwięk, jaki kiedykolwiek usłyszałem. Dziwaczny skrzekot, który wcale nie brzmiał jak ludzka mowa, przechodzący w ryk, połączony z okropnym bulgotem, jakby właśnie na korytarzu ktoś wymiotował. Podbiegłem szybko z powrotem do komputera i modliłem się, byleby tylko to potworne coś nie próbowało dostać się do mojego pokoju. Nie chciałem nawet spoglądać w stronę szpary w drzwiach, gdyż obawiałem się, że ten nieludzki stwór mnie obserwuje. Zacząłem rozumieć, dlaczego w instrukcjach napisano, by nie kontaktować się ze współpracownikami z innych działów. Wolałem się nie zastanawiać, co tam się odpierdalało. Im bardziej skupiałem się na cyferkach i tabelkach, tym bardziej zapominałem o tym, czego byłem świadkiem. Inne problemy zapełniły mi czas i byłem im za to wdzięczny, gdyż potrzebowałem takiego oderwania od ciągłego rozpamiętywania koszmaru z korytarza. Dopiero kiedy skończyłem i przesłałem pliki, pozwoliłem sobie rzucić okiem w stronę drzwi. Nie dostrzegłem nikogo w szparze, co nie oznaczało, że na korytarzu również panowała pustka. Prawdę powiedziawszy, błagałem o to, gdyż nie zamierzałem stawać oko w oko z czymś wydającym tak potworne dźwięki.
Po chwili drzwi się otworzyły. Zabrałem zgnieciony kosz na śmieci i wepchnąłem pod biurko, byleby nikt niepożądany nie zwrócił na niego uwagi. Korytarz był pusty. Pędem zbiegłem po schodach i wydostałem się poza teren firmy. Całą noc dręczyły mnie koszmary, w których powracały straszliwe dźwięki, a umysł podsuwał mi jeszcze gorsze obrazy, których bynajmniej nie chciałbym oglądać w rzeczywistości. O ile często rano zapominam sny, tak tym razem wszystko dokładnie pamiętałam, jakby miało to być swego rodzaju ostrzeżenie. Kolejnego ranka ze sporymi obawami szedłem w stronę swojego pokoju. Na szczęście nikogo nie spotkałem po drodze. Odkryłem jednak, że zgnieciony kosz na śmieci zniknął spod biurka. Tak więc ktoś był w pokoju po moim odejściu. Gdy już zasiadłem przed komputerem i zabrałem się za kolejne obliczenia, ulotnił się dotychczasowy lęk i pomyślałem, że może po prostu współpracownicy robili sobie ze mnie żarty i chcieli mnie nastraszyć. Puścili jakąś dziwaczną mieszankę różnych odgłosów, a mój umysł dopisał sobie odpowiednio koszmarne uzasadnienie. Na pewno tak było, bo przecież... Nie chciałem dorabiać żadnych dodatkowych teorii do tego całego ambarasu i wolałem pozostać przy bezpiecznej opcji z niewinnymi dowcipami. Skończyłem pracę trzy godziny po wyznaczonym czasie, ale wcale mi to nie przeszkadzało. Ważne, że nie słyszałem więcej tych dziwacznych odgłosów, ani nikt mnie nie niepokoił. Przez kolejne dni samotność była moją jedyną towarzyszką. Nie przeszkadzało mi to, gdyż miałem aż nadto zajęć. Pracy było coraz więcej. Zazwyczaj zostawałem dłużej niż planowałem, ale za nadgodziny płacono dodatkowo. Nie zastanawiałem się zbytnio, kto przelewał mi pieniądze, czy wysyłał i odbierał maile. Wolałem nie wiedzieć. Nadszedł jednak dzień, kiedy wybrałem się na przechadzkę po korytarzach wyższego piętra. Zrobiłem to już po pracy, bo nie miałem ochoty zostawać z zaległościami. Z czasem przeszedł mi lęk przed spotkaniem z tajemniczym osobnikiem, dlatego też zdecydowałem się na taką eskapadę. Górne korytarze były bliźniaczymi odpowiednikami tych z niższych pięter. Wszędzie szereg drzwi z zapalonymi na czerwono diodami. Oznaczało to, że nie należy przeszkadzać. Na samym końcu dostrzegłem tabliczkę z napisem Dyrektor oddziału. Zaintrygowało mnie to, ale te drzwi również były zamknięte. Dochodziły jednak za nich odgłosy chrumkania i pochrząkiwania, a im bardziej zbliżałem się w ich kierunku, tym mocniejszy czułem niepokój, a dźwięki zaczynały przypominać te, które słyszałem na korytarzu. Bezszelestnie oddaliłem się stamtąd. Nie chciałem, by ktokolwiek obecny po drugiej stronie drzwi wiedział, że podsłuchuję.
Postanowiłem jak najszybciej opuścić budynek i już nigdy więcej nie wałęsać się bez potrzeby po górnych piętrach. Miałem swój pokój i tylko on wydawał mi się oazą pośrodku ciemności. I tak mijały kolejne dni, a może tygodnie, kiedy ani ja nie niepokoiłem bywalców wyższych pięter, ani oni mnie. Pewnego razu, wychodząc ze swojego pokoju, dostrzegłem, że obok jednych z sąsiednich drzwi pali się zielone światełko. Nadzieja odżyła. Ktoś tam musiał przybywać i teraz wyszedł. Zbliżyłem się do drzwi i postanowiłem zajrzeć do środka. W końcu, jak do tej pory nie miałem możliwości oglądać pokojów innych pracowników. Usłyszałem odgłos pracującej maszyny, za to żadnego podejrzanego charczenia ani chrumkania. Drzwi się rozsunęły. W środku na pełnych obrotach pracował oczyszczacz powietrza, tak więc nie czułem żadnego nieprzyjemnego zapachu, który na pewno się tam unosił. W pomieszczeniu przed komputerem siedział trup mężczyzny w średnim wieku. Nie było wątpliwości, że oglądam zwłoki. Zamknąłem oczy i uciekłem. Okazało się, że drzwi wyjściowe z firmy są zamknięte. Do tamtej pory z czymś takim jeszcze się nie spotkałem. Po tej stronie nie znalazłem żadnej klawiatury numerycznej, co znaczyło, że do firmy bezproblemowo dało się dostać, ale wyjście z niej nie było już takie łatwe i zależało od osoby zarządzającej tym przybytkiem. W recepcji czekał stos kartek, które odruchowo przejrzałem. Myślałem, że to kolejne informacje skierowane do mnie, ale jak się okazało, był to tylko wydruk identycznych instrukcji, jakie dostałem pierwszego dnia pracy. Zerknąłem na numer pokoju, do którego miał się udać nowy pracownik i z przerażeniem odkryłem, że to ten sam, w którym znalazłem zwłoki. Czyli jakiś osobnik miał zastąpić tego, który umarł w niewiadomych okolicznościach. Pewnie ze mną było tak samo. Też zajmowałem miejsce jakiegoś truposza i nie zdawałem sobie z tego sprawy. Jak się wydostać? W instrukcjach nic na ten temat nie było. Widocznie nastąpiła sytuacja awaryjna i musiałem czekać, aż drzwi same się otworzą albo zjawi się ktoś, kto mnie wypuści. Udało mi się, bo kilkadziesiąt minut później przed wejściem stanął mężczyzna w kapeluszu, palący papierosa. Na mój widok wyrzucił peta na ziemię i wstukał kod na klawiaturze. Byłem wolny. Dziękuję, wydukałem. Tylko na tyle było mnie stać.
Coś taki przerażony? Zapytał mnie. Nie wiedziałem, kim jest, ani jak dużo mogę mu zdradzić. Jesteś nowym pracownikiem? Nie, ja tu tylko sprzątam. Niektórzy ludzie zbyt dużo pracują i potem nie wytrzymują napięcia. Czyli? Nieważne. Ja już tu nie pracuję. Wszyscy tak mówią, a potem wracają. Gdzie indziej nie jest lepiej. Tu przynajmniej panują określone zasady i dopóki się ich przestrzega, nie trzeba się niczego obawiać. Sam zobaczysz. Niektórzy jednak wpatrują się tylko w cyferki na swoich kontach, a im więcej czasu spędzają w pokojach, tym więcej zarabiają. W końcu nie wychodzą z nich wcale, myśląc tylko o napływających pieniądzach aż do momentu, kiedy zjawiają się tacy jak ja i ich stamtąd wynoszą. Biedacy nawet nie zdążą nacieszyć się życiem. Nie chciałem tego słuchać. Opuściłem firmę i przysiągłem sobie do niej nigdy nie wracać. Cokolwiek by się nie działo, wszystko było lepsze. Nie zamierzałem jednak milczeć, sytuacja w owym przedsiębiorstwie była na tyle przerażająca, że należało komuś o tym powiedzieć. Wyszukałem numer do inspekcji pracy i postanowiłem złożyć zawiadomienie o warunkach panujących w firmie. Kiedy się połączyłem, zamiast miłego głosu usłyszałem nieludzki skrzek i charkot. Identyczny jak ten, który dochodził z korytarza i gabinetu dyrektora. Od razu zakończyłem połączenie. Cześć, dzięki za wysłuchanie mojego nagrania. Jeśli podobają Ci się moje materiały i chcesz, aby kanał się rozwijał, wesprzyj Horror Zioma w serwisie Patronite. Link znajdziesz w opisie filmu. Do następnego razu.